Cześć, witajcie. Dzisiaj zacznę przedstawiać Wam krótkie filmiki, różne rzeczy dotyczące Follow the Beauty Cycling Around the World, czyli po naszemu Podążając za pięknem dookoła świata rowerem. Podróży, którą odbyłem między 2017 a 2018. Wiele rzeczy się działo, teraz tutaj zobaczycie kilka wybranych i także pokażę Wam trasę, jaką odbyłem. Miłego oglądania. Cambridge był oczywiście początek. Już w pierwszym dniu złapałem gumę w drodze do Londynu. Nie była to jedyna guma, jedna z wielu. Następnie było Dover i kierowałem się na Kolonię. W Kolonii udało mi się pierwszy raz grać w tenisa. Wziąłem sobie rakietę w podróż, bo nie wyobrażałem sobie roku czasu bez gry. Udało mi się grać 6 razy w tenisa i w dodatku raz byłem nauczycielem. Także rakieta nie służyła tylko do podparcia roweru, ale głównie do grania. Tutaj widzicie zdjęcie z Chin. Następnie na trasie Złotoryja, moja miejscowość, z której pochodzę. Tutaj macie stadion Górnika. Tam za tymi drzewami, za tym płotem był mój dom. Teraz wiadomo, skąd ta moja miłość do piłki się wzięła. Tutaj widzicie trasę dla pieszego, z tego względu, że w dzisiejszych czasach Google nie pokazuje możliwości jazdy rowerem przez Ukrainę. I także to będzie w kilku miejscach jeszcze na mojej trasie. Po Złotoryi była Ukraina i odwiedziny u przyjaciół, którzy zostali poleceni mi przez Hucie, przez Pawła, gdzie spędziłem super czas i znowu ich pozdrawiam. Trzymajcie się tam, nie dajcie się, jesteśmy z wami. Następnie Saraktasz i także mili ludzie poznani tam i pomocni przede wszystkim również. W Saraktaszu też poczułem się pierwszy raz jak celebryta. Może mały celebryta, ale celebryta. Wywiad w gazecie się ukazał, zdjęcie było. 20-30 kilometrów od Saraktasza na wschód, na północny wschód. Zdarzyło się najgorsze w mojej wyprawie. Trochę się poobijałem. Pierwszy taki mój wypadek i oby jedyny, więc panika była, dużo krwi, nieprzyjemnego bólu. Wylądowałem w szpitalu, tam przyjął mnie bardzo fajny doktor.
Hi, everybody. I'm Dr. Nick Riviera.
Włożył rękę w gips i obwinął głowę.
Bye, everybody.
Następnie dalej przez Kazachstan na Chiny. Bachty przy granicy z Chinami. Właśnie tam między Bachty a Tacheng jest przejście graniczne, gdzie przekroczyłem granicę, ale Google Map nie działa w Chinach i także nie pokazuje tutaj tego kawałka trasy od Bachty do Tachengu.
Na granicy oj, ostro mnie przetrzepali. Naprawdę, gdyby mogli włożyć rower do maszyny skanującej, to by go prześwietlili. A tak otwierali mi komputer, telefon, nie wiem, może coś tam grali szpiegującego, oby nie. Kazali wszystko wyciągać z torby, pokazywać, ale udało się. Dalej przez Urumqi do Xining. Tam był przystanek i zostawiłem rower, bo nie mogłem jechać rowerem do tej części Tybetu. Wskoczyłem tam do pociągu i odwiedziłem Lhasę, Tybet. Głównym powodem odwiedzin Tybetu był oczywiście Mount Everest, no i całowanie się z psami. Gdy wróciłem do Xining, znowu na rower i kontynuacja podróży przez Chengdu, gdzie zobaczyłem pandy. Ponoć są bardzo leniwe i poprzez to nie rozmnażają się dobrze, ale poza tym fajne miśki. Wróciłem na trasę i kierunek południe, do granicy z Laosem. W Laosie miałem jedną z najgorszych dróg, ale widoki były ładne. Jechałem wzdłuż Mekongu. Kolejnym miejscem na liście, którą stworzyłem przed wyruszeniem, była fajna świątynia w Tajlandii. Mają bardzo dużo świątyń i wiele ich jest w jaskiniach, ale sądzę, że ta jest wyjątkowa. Kolejnym krajem na trasie była Malezja. Tam znalazłem drugi najstarszy las deszczowy i było fajnie tam pójść, jak widzicie, wejść na drzewo, no i spędzić noc w dżungli samemu. Z Singapuru do Sydney, pierwszy samolot i długa podróż. W Sydney ze względu na opóźnienie zatrzymałem się tylko na 3 noce, ale udało mi się zwiedzić kilka ciekawych miejsc. Z Australii do Nowej Zelandii. Tutaj znowu na liście życzeń był Hobbiton. Z Auckland na Hawaje, do Honolulu. Najdłuższy lot w mojej podróży. Nie było przyjemnie. Nie umiem spać w samolotach i naprawdę było ciężko. Ale jak to się mówi, warto było. Hawaje były po prostu po drodze z Nowej Zelandii do zachodnich Stanów. I dlaczego nie podskoczyć i poopalać się na plaży. Kalifornia i jej atrakcje. Głównymi atrakcjami dla mnie było zobaczenie trasy 66, również jako fan Depeche Mode odwiedzenie Rose Bowl, gdzie Depeche Mode zagrał najsłynniejszy koncert, odwiedzenie Wielkiego Kanionu, no i oczywiście wstąpienie do kasyna w Las Vegas. I jak już wspomniałem, niektórzy wiedzą, udało mi się wygrać. Być w Las Vegas i nie pójść do kasyna, no to chyba zbrodnia, co? Zobaczyłem również znak Hollywood. Tam była jedna z 5 takich sytuacji, że musiałem wychodzić z namiotu z rękami do góry. Tak to jest, jak się człowiek rozbije tam, gdzie nie można, szczególnie w Stanach Zjednoczonych. Potem była pustynia w Arizonie, fajnie było przez nią przejechać. Znalazłem się w El Paso, W mieście przy granicy z Meksykiem widziałem ten słynny albo niesłynny mur na granicy. W Austin w Teksasie widziałem, jak się bawią angielscy, brytyjscy żołnierze. Pomogłem im z tymi puszkami, pomogłem im opróżnić tą lodówkę. W Houston był pierwszy krokodylek na widoku, a że lubię kosmos, to NASA Center było na liście jak najbardziej do odwiedzenia. Dalej New Orleans, Nowy Orlean i więcej krokodylków. I ostatnie miasto w Stanach Zjednoczonych, Orlando. Tam już od jakiegoś czasu czułem tęsknotę za domem, więc samolot do Gatwick, pod Londyn, no i rowerkiem przez Londyn do Cambridge.
Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zapraszam do subskrybowania. Tutaj możecie to zrobić, do ustawienia przypomnień, a także do oglądania kolejnych odcinków. Dzięki serdeczne i do następnego.